Hej, siema. Dzisiaj próbowałem sobie pobrodzić trochę nad rzeką Jabłonicą. Spójrzcie, jak tu jest ładnie. No, po prostu pięknie. Tylko że jest jeden problem. Jest bardzo wysoka woda nad rzeką. Nawet wam nie pokażę, bo tutaj są takie chaszcze, już mi się tam nie chce wchodzić. Mokry jestem, bo brodziłem i cały w pokrzywach, kurde. Cały w tych poparzeniach pokrzywowych. A tutaj taka obrotóweczka działała dzisiaj. Będę musiał też pobrodzić chwilę, bo nie chce mi się już przechodzić przez te, przez te, przez te chaszcze. I co? Chyba pójdziemy nad staw i ze stawu nagramy jakiś odcineczek, może złowienia karasi, może jakiś, może jakaś inna ryba się trafi. Popróbujemy na spławik. Dawno spławika nie było, cały czas ten spinning męczę, bo mi się po prostu podoba i tyle. A więc tak jak wam zapowiedziałem, będę się starał złowić jakiegoś podwieczorkowego karasia, a może nawet karasie. Wziąłem siatek, siatkę na wszelki wypadek. Jakby było dużo tych rybek dzisiaj. A jako przynętę posłużą mi pieńki i czerwone robaki. No i co? Teraz też już mam wędkę rozłożoną. Tutaj mam taką oto mm, jakby podpórkę na wędkę, bo to tak się to właśnie nazywa, brakowało mi tego słowa. I nakładam czerwonego robaka. Teraz będzie dobrze. Przynajmniej pomyślałem dzisiaj, bo sobie wziąłem krzesełko. Tutaj sobie na podpórkę też wziąłem coś fajnego. O, proszę, pokrzywy. Ostatnio nie fajnie z tymi pokrzywami, ale cóż. Działamy. Działamy, działamy. Trzeba to złapać w końcu. O, pociąg będzie jechał za chwilę. Coś tam rzucił zaczyna. O, o, jeszcze branie.
No. Właśnie coś. Posiedź. Pierwszy karaś. Taki żywcowy. Taki żywcowy. Gruncik troszkę zmniejszyłem i od razu. Pacnął. Pacnął, pacnął. O, taka ryba. Ale co, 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 co? Do siatki leci, nie? No, przynajmniej tyle. Że już się zaczęły brania. Na robaczka. Za górną wargę. Leciutko zaczepiony. Około piętnastu centymetrów. Nawet może nie. Ale nie uciekaj mi tu do siatki, do siatki. Tu przy byczku. Mam nadzieję, że nie uciekną mi z tej siatki, ale mogą uciec, bo chyba tam jest parę dziur. Nie wiem, czy takie duże, żeby ten karaś przeszedł, ale kto wie, kto wie. Te karasie na tym stawie się tak trochę nietypowo zachowują. One chyba grupowo pływają, bo jak są brania, to na całego. W sensie w stadzie. Czy jak to tam się mówi, w ławicy. Hamulec fajnie ustawiony, jakby coś wzięło większego, to słuchajcie tego. A nie. Trzeba czekać, o, prawie. O, to. Sieć. O, patrzcie, jaka ryba. Piękna. Piękna rybka. Czerwona cała. Chyba pierwszy raz taką złowiłem. Takiej to na żywca się nie daje, nie? Nie wiem, skąd się taka nawet mogła wziąć, szczerze powiedziawszy, w tym stawie, ale prześliczna. Prześliczna. Spójrzcie tylko na to. Śliczna rybka.
I taka oto piękna rybencja. Uch. Obsrała mnie, ale jest przecudna. Karaś taki ozdobny, chyba koi czy coś w tym stylu. Ja to się nie znam, powiem wam szczerze, na takich ozdobnych rybkach. Ale na pewno nie jest weloną, bo widać po płetwach. Śliczna rybencja. To już jest naprawdę takie akwarystyczny okaz. No dobra. Łowimy dalej. Ogólnie to skąd pomysł, żeby łapać y, o tej porze? O, proszę państwa, branko. Ajajaj, jednak się nie udało zaciąć. No dobra, ale słuchajcie. Sk- ogólnie to skąd pomysł, żeby łapać wieczorem te nasze karasie? Stąd pomysł, że ja już tutaj wertowałem to wiele razy i po prostu na tym łowisku najlepiej biorą y, te ryby wieczorem. No i zazwyczaj to właśnie są karasie niedużych rozmiarów, ale dzisiaj się trafiła naprawdę przepiękna ryba. Bo karaś y, czerwony, tak jak ten robak, skusił się na czerwonego. I mam problem ogólnie z ostrością tej kamery. Muszę zawsze tak robić, patrzcie, o. I dopiero wtedy łapię ostrość, a nawet czasem nie. No, chodzi o to, że muszę, o, żeby było całe czarne przez chwilę, co nie? I dopiero łapię potem. No nawet nie, widzicie. Ogólnie to nie wiem, jak uzyskać ten efekt. No, muszę po prostu bardzo dużo razy próbować, żeby złapać tą ostrość, ale mniejsza o to. Łapiemy dalej. O, branie. Siedzi. O, większy. O, zdecydowanie większy karaś. Ten już jest ładny. Zresztą zaraz zobaczycie, o, proszę bardzo. Zelta teleskopów. Składają się w najgorszych momentach. Fajniutki już taki. Spójrzcie. Tak. Dwudziestaczek, nie? No ocencie go, proszę bardzo. Kiedyś na pewno będą konkursy. Teraz nie dałbym konkursu, żeby ocenić, ile on ma centymetrów. Ale możecie wpisać w komentarzach, jeśli chcecie, ile on może mieć. Ładna rybka. Lubię Japońce nawet wygląda, ale jeszcze ładniejsze są te złociste, wiecie, o które chodzi. No i do siatki. Jest rekord pobity. Przy okazji trzy karasie złapane jednego dnia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i spójrzmy jeszcze raz na efekty.
Trzy rybki. No jeden karaś znacznie największy. No i co, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Zrobimy fajną fotkę na miniaturkę. I zmykamy. Pięknie się prezentują.